Wygłaszacie idiotyczne teksty w stronę Rosji i Putina? Tak wam się spieszy do wojny, przecież wy pierwsi uciekniecie, a ginąć będą tak jak na Ukrainie żołnierze i cywile.
Nie wiem, co autor miał na myśli, jeśli chodzi o idiotyczne.
Nie wiem, czy nie chodzi o wypowiedź Szymona Hołowni z soboty, kiedy powiedział, że wgnieciemy Putina. Było takie określenie. Mocne też.
Znaczy, jeśli tak powiedział pan...
Ja słyszałem na własne uszy.
Nie, nie, jeśli, powiedział, jeśli pan słyszał, panie redaktorze, no to nie, nie będę, nie będę z tym polemizował, natomiast
Wgnieciecie Putina czy nie?
natomiast, natomiast musimy budować swoją odporność w strukturach Sojuszu Północnoatlantyckiego i naprawdę to mm, powinno być bardzo serio brane pod uwagę, jeśli jeden po drugim premier, minister obrony poszczególnych państw europejskich um, zaczynają komunikować swoim społeczeństwom, że trzeba przygotować się na różne sytuacje, także na takie, że trzeba będzie, tak jak to było w innych krajach, już jest mowa o tym, co trzeba zrobić, żeby przetrwać pierwsze siedemdziesiąt dwie godziny konfliktu. Naprawdę żarty się skończyły.